Dzięki swojej ogromnej masie i wadze oraz śmiertelnie ostrym rogom, byki nie mają problemu z miażdżeniem przeciwników i wzbudzaniem strachu w sercach wszelkich zwierząt, które próbują się z nimi mierzyć. Ale psy zwykle są wystarczająco głupie, by je wyzywać i zawsze tego żałują. Zobaczmy to. Grzmot przetoczył się nad sawanną, gdy zasadzka lwów pogrążyła się w chaosie. Jeden bawół, krwawiący, ale niepokonany, odmówił poddania się. Wtedy stado wróciło. Czarna fala mięśni i rogów dudniąca przez równiny. Przebiły się przez krążących drapieżników, rozrzucając ich jak liście. Jeden lew ledwo uniknął śmiertelnego ataku, gdy uratowany bawół dołączył do swojego stada. Zjednoczone stado stanęło ramię w ramię, wyzywając lwy, by wróciły. Lwy, dyszące i wyczerpane, wycofały się z powrotem do trawy, ich polowanie zniszczone. Pył opadł nad polem bitwy, a bawoły ruszyły jako jedno, zwycięskie, niepowstrzymane i lojalne do końca. Spójrzmy jeszcze raz, jak ten pierwszy szarżujący bawół uderzył w jednego z lwów i przebił go rogami, zanim wyrzucił go w powietrze. Uderzenie było absolutnie druzgocące, a zaraz po tym nieszczęsny kot spadł z powrotem na ziemię na grzbiet, co musiało spowodować wstrząśnienie mózgu. Z rozmytym, wirującym ruchem rogów i furią bawół wybuchł z krzaków i uderzył w lwicę pochyloną nad swoim poległym towarzyszem. Uderzenie wyrzuciło drapieżniczkę w powietrze, obracając bezradnie, zanim spadła z powrotem na ziemię. Ale wściekły bawół nie był zadowolony. Przebił drapieżniczkę swoimi rogami jeszcze raz, wyrzucając ją z powrotem w powietrze, zanim uderzyła o ziemię i uciekła. Siła tego wznoszącego ataku była absolutnie przerażająca. Perfekcyjny łuk zemsty. Złamana przez brutalną siłę, wielka kotka nigdy nie wróciła, a stado zebrało się ponownie. Ranny bawół wyglądał na skazanego na śmierć, ale nie sądzę, żeby lwica miała również przeżyć, co wyrównywało szanse obu rywalizujących grup. Nigdy wcześniej nie widziałem czegoś takiego. Na spokojnym podwórku młode ciele wyszło naprzód, zdeterminowane, by przerwać walkę, która wybuchła między indykiem a kogutem. Ciele stanęło twardo między nimi, odpychając każdego z siłą i stanowczością. Następnie ciele przypadkowo nadepnęło na indyka, który wrzasnął z bólu, po czym uciekł. Ale zamiast odejść, kogut skierował swoją uwagę na ciele i zaczął dziobać jego pysk. Ciele nie ustąpiło. Zbliżyło się jeszcze bardziej i opuściło głowę, gotowe pokazać kogutowi, gdzie jego miejsce. Niestety jednak nagranie zakończyło się, zanim mogliśmy to zobaczyć.
Z jakiegoś powodu kozy wydają się myśleć, że mogą zdominować każde inne stworzenie, bez względu na to, jak duże czy silne by było. Ta mała brązowa koza rzucała się raz po raz na potężnego byka, skacząc wysoko i uderzając z dzikim uporem. Byk ledwie się poruszył, kopyta mocno wbite w ziemię, pochłaniając każdy cios z niewzruszonym spokojem. Odpowiedział powolnym, bezwysiłkowym pchnięciem, stopniowo spychając kozę do tyłu, gdy sam posuwał się naprzód. Oczywiste było, że koza nie miała żadnych szans. Ale im mniejsze zwierzę, tym większe ego, jak sądzę. Dwa maleńkie psy postanowiły tutaj zadzierać z ogromnym bykiem i wcale nie skończyło się to dla nich dobrze. Po kilku kopnięciach w jednego psa drugi został wyrzucony w powietrze, gdy byk przebił go swoimi rogami i rzucił nim jak szmacianą lalką. Drugi pies szczekał wściekle, krążąc wokół, ale byk znów się obrócił. Jego rogi przesunęły się pod klatką piersiową psa i wyrzuciły go wysoko w powolnym łuku. Oba psy upadły na ziemię, otrzepały się po ciosie i ponownie ruszyły do ataku. Psy po prostu nie chciały się nauczyć, ale byk nie ustępował. Dźgał, kopał i rzucał nimi wielokrotnie, aż nie mogły już walczyć. I dopiero wtedy zrozumiały wiadomość. Ten byk stał niewzruszony w przyciemnionej stodole, gdy malutki Jack Russell podszedł do jego zadu, merdając nerwowo ogonem, wąchając i szturchając, jakby śmiał się wyzwać olbrzyma. Bez ostrzeżenia byk wybuchł potężnym kopnięciem, trafiając psa prosto i odrzucając go do tyłu. Mały terrier przeturlał się po ziemi. Krzyknął z bólu, gdy wstał i uciekł stamtąd tak szybko, jak tylko mógł. Byk pozostał ogromny i obojętny, wracając do swojego posiłku. Doskonały obraz surowej dominacji. Kiedy niedźwiedź wargacz pił spokojnie wodę, ziemia jakby się poruszyła. Z cienia wyszedł gaur, żywa forteca z mięśni i rogów. Drugi niedźwiedź był w tle, ale gdy tylko dostrzegł gaura, natychmiast uciekł, nie próbując nawet ostrzec swojego towarzysza. Gaur zbliżył się bezgłośnie, a gdy niedźwiedź go nie zauważył, postanowił szturchnąć go swoim potężnym rogiem. Mniejszy zwierz podskoczył w panice i uciekł, drapiąc ziemię, podczas gdy gaur pozostał nieruchomy, dumny i nieugięty. Kiedy niedźwiedź zniknął wśród drzew, bizon przejął wodopój, pochylając głowę, by pić, jakby nic się nie stało.
Pod szarym niebem spokojnej farmy byk spotkał się z wyzwaniem niespokojnego młodego jelenia. Raz po raz jeleń szarżował, jego poroża stukając o potężną głowę byka. Byk ledwo się poruszył, oczy spokojne, oddech równy. W końcu, gdy jeleń próbował znów zaatakować, byk odsunął się, powodując utratę równowagi u zwierzaka, przypominając mniejszemu zwierzęciu, że nadal jest bardziej zwinny, mimo że jest dużo większy i cięższy. Byk powrócił wtedy do jedzenia trawy. Jego zwycięstwo było bezwysiłkowe, a autorytet niezaprzeczalny. Rogi wrośnięte w siebie, byk i bawół ryli bruzdy w ziemi. Mięśnie falowały, kopyta mieszały glebę, a powietrze drżało od ich oddechu. Przez długie chwile żaden nie ustępował, aż byk skręcił, wykorzystując swoją sylwetkę, by pchać bawoła do tyłu. Krok po kroku zmuszał rywala do potykania się, używając brutalnej, nieustępliwej siły. Jednym wybuchowym szarpnięciem byk niemal wyrzucił bawoła z przednich nóg. Wokół nich stado pasło się obojętnie, ignorując surową moc walczących gigantów. Bawoły mogą wydawać się nieruchomymi biologicznymi czołgami, których nie da się pokonać w starciu z lwami. Ale jak właśnie widzieliście, żadne zwierzę nie może stanąć na drodze wściekłemu bykowi.
Podobał Ci się ten filmik? Daj nam znać w sekcji komentarzy poniżej. Nie zapomnij też zostawić lajka i subskrybować kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Włącz dzwonek powiadomień, aby otrzymywać informacje o nowych filmach. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym.